Jeszcze przed wstępem zostawcie subika i lajka, ponieważ na pięćdziesiąt łapeczek w górę pojawi się nowy odcineczek. Pozdro! Dzień dobry widzowie, jestem Atomik, ja w dzisiejszym filmie ostatnie, ostatni dzień daily, ostatni dzień maratonu z Atomowic, więc jeżeli chcesz więcej maratonów, to zostaw łapkę w górę oczywiście. E, dla, no i ogólnie, no i e, Frazu, i Frazu po prostu, no, po, po prostu chciałem coś mocnego zrobić na ostatni dzień maratonu. I dziś, w dzisiejszym filmie specjalnie usta- ustawiłem sobie na serwerze nick, bo to tak to mam Atomik, ale on widzi i wszyscy widzą, że jestem Wojan. Więc ogólnie i też mam achievementy tutaj oczyszczone, więc, więc no, ale nie wszystkie mogły się oczyścić, aczkolwiek, ale, ale, dobra. Ważne, że on się na pewno nie kapnie, ja jestem wyciszony, on mnie nie słyszy, więc i powiem mu, że jestem chory czy coś. No, dobra. Yy, hej. Yy, napiszę.
Co, Wojan? <gasps> Wojan, co ty tutaj robisz w ogóle?
No, nie wiem. W, sum- w sumie.
Nie wiesz, co jest, ale Wojan, no bo ty.
Przyszedłem.
Co ty z Wojanowic przyszedłeś?
Mhm.
Na Atomowicach, Atomik nic nie wie, co nie?
Jestem. I nie gadam. Jaki a atom?
Chory? No dobra. No spoko, co nie?
Jaki atomik? Dobra, udajemy, że mi...
No Atomik, właściciel tego miasta, co nie?
O, o, o kurde.
Ja ogólnie tutaj sobie budowałem tutaj e, domek, co nie?
Hmm.
Dalej.
No.
Ogólnie.
Dobra, widzowie, ale kurde.
Dzięki, dzięki.
No, kurde, widzowie, tutaj widzę, że Frazu, Frazu zaczyna się nabierać, e, więc e, no.
A ogólnie co? Jak ty tutaj trafiłeś?
No. Byłem na wyprawie, o, w wyprawie i wpisywałem losowe I P.
Na wyprawie? Losowe I P wpisywałeś? Co jest? No to kozak ogólnie.
Cyferkowe. No, bo my mamy na Atomowicach też I P cyferkowe, więc no, mamy dwa I P po prostu, jedno cyferkowe i po prostu a jedno takie normalne, co nie?
Ej, chcesz jakieś itemy?
No, mo- mogę. Dobra.
Patrz, tutaj ci dam, co nie? Masz.
O kurde, mamy diamentowy miecz od niego, już się zaczyna ostro.
Chodź, chodź. Ej, ej, ej!
Potrzeb...
To jest w ogóle dom tego właściciela, co nie? Tego Atomika. Chłop w ogóle się śpi, więc nie wie, że ty tutaj jesteś.
Co?
I patrz, ukradnij mu itemy jak chcesz, co nie?
Dobra. To nie mów nic. Ja zaraz się odciszę. Jak on mnie jeszcze bardziej wkurzy, to ja się zaraz odciszę.
No, nie mówię.
Odciszę i, i, i dowalę mu tym mieczem, co nie? No, będziemy...
Ej, robimy pranka w ogóle mu.
Dobra, chodź za mną.
Nie, proszę.
Czekaj, chodź tutaj, patrz.
Ja, ja zaraz jak się wkurzę, no to nie wiem, zaraz, nie wiem, jak on, dobra, czekajcie. E, Ja wezmę, o, ten, powiem mu, że T N T, T N T, bo mam tutaj skrzynce. Ej, e, T N T tu jest. Z- zrobimy zapalarę i będzie git.
T N T prank? Dobra, czekaj.
Zapalarę. Dobra.
Czekaj, ja wiem, co zrobię, ja wiem, chodź, chodź, chodź.
Dobra, w sumie będzie wszystko na niego, więc dam mu.
Patrz, tutaj będą jakieś tajne te, tajne drzwi takie, co nie?
No dobra, to
Tutaj będzie T N T.
sobie odłożę.
Czekaj, tu zrobimy T N T, tutaj zrobimy ki. Czekaj, nie, w sumie źle.
O, ojej, ojej.
Oj, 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 oj. Idź.
Dobra, no kurde, widzę, że tutaj był, nie wiem, na siłowni czy coś.
Czekaj.
Dobra, e, ja idę.
Tutaj i jeszcze weźmiemy sobie płytkę.
To ty rób, a ja idę. A w sensie, czekaj. E, zrobisz e, to sam?
No, zrobię, zrobię.
Bo ja idę na chwilę. Dobra, e, widzowie, dobra, dobra, dobra. Nie wiem, ja w następnym filmie muszę osądzić go do sądu. Dla, zbudujemy sąd w następnym filmie, tak jak mówiłem. E, albo od razu więzienie, bo za to to się należy więzienie od razu, co nie? Zbudujemy więzienie, zamkniemy go i po prostu koniec. No nie, no po prostu ja nie rozumiem tego. Dobra, ja mu...
Wojan, Wojan, gdzie ty jesteś? Halo.
E, tu. E, idę już, idę, idę.
Gdzie, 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 gdzie?
Dobra. E, dobra, tutaj idę. No kurde, ja mu zaraz tak...
No chodź, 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 chodź.
Mhm. Jak to odpali to T N T, to już po prostu ten y, się odciszam z bomby i tyle. No. I co? I co tutaj? Co tutaj? O. Okej. Do... O fuck, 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 nie chcę, co to odpaliłem.
Dobra, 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 jestem.
Fuck.
O nie, odpaliłeś to?
Fuck!
Odpaliłeś to? To to miał być prank na, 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 na Atomiku czy na tobie?
Yy. Pa. Dobra, y, już wszystko wiem. Już wszystko wiem. Od, odciszam się, widzowie. Dobra. Ym, Frozu, przepraszam cię bardzo.
No, halo, siema, Atomik.
Ja wejdę, ja wejdę na serwer.
Okej. Co, Wojan? No Wojan wbił. Co?
Jaki wojan?
Co?
To, to jest prank.
No.
Ja wszystko, ja chciałem, za, ja, ja chciałem po prostu ci zrobić wesołego pranka, wojan, prank, e, a, a ty mi takie rzeczy robisz, żebym ukradł sobie coś.
To ja... Co?
No ale no to, no ale to twój prank był taki, no.
Każdemu by się... No i no, no i jaki prank? Ty mi wysadziłeś połowę domu.
Ale tutaj nic nie ma, co nie? Tutaj nie patrz. A to w sumie ty sam wybuchłeś, no tak.
No, a, ale kto postawił T N T?
<laughs>
No kto postawił T N T? Kto miał taki pomysł, no?
No ja, no.
W następ... Nie, widzowie zadecydują o twoim losie, a na razie mi tu stąd uciekaj. Uciekaj mi stąd.
No dobra.
Już mi stąd uciekaj, a nie. Dobra, no. Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzu, co mam z nim zrobić, bo ja nie wytrzymam zaraz z nim. Dobra, widzowie, jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z kolejnymi takimi. Ja się z wami żegnam, więc po, po prostu pozdro.